Międzynarodowe rozmowy o łączeniu samorządów w Lubinie.
Chodzi o to, żeby administracja była efektywna, więc mniej biurokracji, mniej administracji, więcej wykonywania zadań merytorycznych.
Nieuwaga legniczanina przyczyną pożaru.
Miejsce przed piecem nie było odpowiednio zabezpieczone metalową płytą.
Jest czwartek, osiemnastego kwietnia. Edyta Drzymała, witam i zapraszam na informacje. W międzynarodowym gronie rozmawiali na temat łączenia samorządów. Władze Lubina zorganizowały Międzynarodową Konferencję Samorządową Silni Razem. Do lubińskiej Muzy przyjechali przedstawiciele polskich samorządów, które są zainteresowane tematem łączenia. Mogli wysłuchać, jak procesy łączeniowe wyglądały w Danii, Niemczech i Czechach. Gościem honorowym była Magdalena Młochowska, podsekretarz w Ministerstwie Administracji i Cyfryzacji, które zachęca samorządy do tego typu praktyk. Na konferencji nie było przedstawicieli Gminy Wiejskiej Lubin. Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji pracuje nad ustawą o zachęcaniu samorządów do łączenia się w większe jednostki. M A C tak zaplanował pracę nad ustawą, by nowe prawo weszło w życie z końcem tego roku. Ministerstwo planuje mobilizować samorządy głównie poprzez zachętę finansową.
Mówimy o zwiększeniu zachęty w tej chwili, jest zachęta do łączenia się jednostek samorządu terytorialnego, to jest o pięcioprocentowy wzrost w picie przez pięć lat. My korygujemy po części tę zachętę tak, aby ona była bardziej atrakcyjna dla jednostek słabszych finansowo. To będzie wyrównywanie do średniej krajowej tych wpływów w picie.
Podobny do lubińskiego problem ma wiele miast w Polsce, które są otoczone tak zwanymi gminami obwarzankowymi. Na przykładzie gminy wiejskiej Lubin można zobaczyć, że mieszkańcy korzystają w większości z tego, co oferuje im miasto. W Polsce problemy takich miast jak Lubin wyglądają podobnie. Samorządowcy zwracają szczególną uwagę na zbyt rozbudowaną administrację znajdującą się w jednym mieście.
Wspólna administracja, ze względu na to, że zajmuję się administracją w urzędzie, powiem, że doskonały pomysł, bo nam w mieście to bardzo przeszkadza, tak, że bardzo często osoby nie wiedzą, czy mają pójść do gminy miasto, czy do gminy wiejskiej, czy do starostwa powiatowego, żeby sprawę załatwić. A w tej chwili niestety tego typu, taki ten podział y, istnieje i muszą, muszą mieszkańcy, choć niezadowoleni, przejść do innego urzędu.
I właśnie na zmniejszeniu administracji i biurokracji najbardziej zależy ministerstwu.
Chodzi o to, żeby administracja była efektywna, więc mniej biurokracji, mniej administracji, więcej wykonywania zadań merytorycznych.
Oprócz samorządowców z całej Polski do Lubina przyjechali także goście z zagranicy, by podzielić się doświadczeniami. Na przykład w Danii od pięciu lat funkcjonują samorządy, które utworzyły się z połączenia mniejszych jednostek. Obecnie widać, że połączenie przynosi profity, także finansowe. Proces pokazał także, że mieszkańcy nie mają się czego obawiać. Jeśli idzie choćby o system edukacji, zmiany zaszły głównie na szczeblu administracyjnym.
We still
Nadal mamy ten sam system edukacji, zmienił się sposób zarządzania tym systemem. Zainteresowani tą problematyką mogli więc wiele się dowiedzieć na temat doświadczeń w innych krajach, a także posłuchać, co samorządom, które zdecydują się na połączenie, proponuje rząd. Mimo wszystko żaden przedstawiciel obwarzankowej gminy wiejskiej Lubin nie zjawił się w muzie.
Boleję na tym, że gmina nie przyszła do nas w obecności pana przewodniczącego Rady, ani też wójta, bo forma dialogu to nie jest forma taka, że się odmawia rozmowy tak naprawdę, tak? Myśmy zaproponowali już kilkakrotnie rozmowy na temat połączeń, natomiast nie ma co się obrażać. No i można po prostu nie przyjąć pewnych rozwiązań, ale trzeba je przedyskutować. Może się znajdzie rzeczywiście dobre rozwiązanie dla dwóch stron.
Jak tłumaczyła wiceminister Młochowska, najwięcej obaw mogą mieć właśnie przedstawiciele tych gmin, które mają zostać połączone, bo muszą się liczyć z likwidacją urzędu i utratą stanowisk. O nich również jednak ministerstwo pamięta i proponuje, by w pierwszej kadencji po połączeniu rady miast miały większą ilość radnych niż wynika to z liczby mieszkańców. Za nieostrożność i nieuwagę sześćdziesięcioczteroletni legniczanin może trafić do więzienia na trzy lata. Mężczyzna sprowadził bowiem bezpośrednie niebezpieczeństwo pożaru w kamienicy, w której mieszkał. Akt oskarżenia w tej sprawie trafił do legnickiego sądu.
Sześćdziesięcioczteroletniego Tadeusza W. całkowicie pochłonęło korzystanie z komputera. Mężczyzna zapomniał, że rozpalił w piecu kaflowym, a drzwiczki do paleniska zostawił otwarte. Nieuwaga legniczanina mogła doprowadzić do tragedii.
Miejsce przed piecem nie było odpowiednio zabezpieczone metalową płytą. Znajdowała się tam podłoga drewniana, a także liczne porozrzucane przedmioty. Mężczyzna po północy podłożył kilka brył węgla do pieca, po czym zasiadł do komputera i nie zwracał uwagi na to, co się dzieje. Po pewnym czasie odwrócił się i zauważył, że bryła węgla, która wypadła z pieca, doprowadziła do powstania pożaru i już w takim, w takiej fazie, że rozwinęły się płomienie na wysokość jednego metra. Pożar ten mężczyzna zaczął gasić, nie udawało mu się to. Wezwał na pomoc sąsiadów, również pomoc sąsiadów nie pomogła. Wówczas wezwana została straż pożarna i to dopiero straż pożarna ugasiła pożar.
Powołany w tej sprawie biegły z zakresu pożarnictwa stwierdził, iż przyczyną powstania pożaru była bryłka węgla, która wypadła z paleniska.
Mężczyzna nieostrożnie obchodził się z tym piecem, do którego należało podłożyć w taki sposób ogień, aby następnie zamknąć drzwiczki i uniemożliwić wypadnięcia, wypadnięcia żarzących się brył na podłogę, która to podłoga początkowo zajęła się w taki sposób, że się żarzyła, a potem doszło już do rozwoju płomieni.
Tadeusz W. przyznał się do popełnienia przestępstwa. Za nieumyślne sprowadzenie bezpośredniego niebezpieczeństwa grozi mu kara od jednego miesiąca do trzech lat pozbawienia wolności.
Oglądają Państwo informacje, a za chwilę jeszcze wysokie kary za wypalanie trawy. Herb Lubina i logo M K S Zagłębie Lubin ozdobią dwa lubińskie ronda.
Mieszkańcy regionu legnickiego na potęgę wypalają trawy. Dziennie strażacy otrzymują po pięćdziesiąt zgłoszeń doty- dotyczących tego problemu. Mimo prawnego zakazu nikt go nie respektuje, a kara za wypalanie traw może być wysoka i sięgnąć nawet pięciu tysięcy złotych. Takie sankcje wynikają z ustawy o ochronie przyrody.
Wypalanie traw to najtańszy sposób na pozbycie się wyschniętej trawy czy też chwastów po zimie. Jednak mało kto zdaje sobie sprawę, że taka niefrasobliwość może stworzyć bardzo duże zagrożenie, zwłaszcza jeżeli trawa wypalana jest w pobliżu dróg.
Są to celowe podpalenia, ponieważ nie ma takich warunków, żeby miał, powstał samozapłon, czy no nie wiem, z jakichś innych przyczyn, tak, bo nie ma, czasem od pociągu możesz coś zapalić, a to w sezonie letnim, kiedy jest sucho, a nie w tej chwili, gdzie ziemia jest wilgotna i tylko posusz trawy zeszłorocznej jest na wysokości tam kilku centymetrów od ziemi dopiero suchy i to pali się po prostu nad ziemią.
Dziennie legniccy strażacy otrzymują blisko pięćdziesiąt zgłoszeń do palących się traw. Zdarza się, że zgłoszenia takie pokrywają się w czasie.
Zastępy od nas są zajęte do działań innych, tym samym na jakiś czas obniżony jest poziom gotowości.
Strażacy przypominają, że każdy, kto zostanie złapany na gorącym uczynku, nie będzie mógł liczyć na pobłażliwość strażaków przy wypisywaniu mandatów.
Herb Lubina i logo lubińskiego klubu M K S Zagłębie Lubin pojawią się na rondach przy ulicy Leśnej w Lubinie. Inwestycja ma ruszyć w ciągu najbliższych kilku dni, a zakończy się w maju. Wypełnianie rond kostką brukową będzie kosztować siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Wstępne plany, by wewnątrz rond posiać trawę, zostały zmodyfikowane i wiadomo już, że zdobić je będą herb Lubina i logo M K S Zagłębia Lubin.
Została podpisana umowa z wykonawcą robót budowlanych polegających na wypełnieniu dwóch rond w ciągu ulicy Leśnej. Całość zadania zamknie się kwotą siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych.
Prace przy wypełnianiu rond mają ruszyć w ciągu najbliższych kilku dni. Cała inwestycja zakończy się w pierwszej połowie maja.
Będą one wypełnione kostką betonową. Będzie tam utworzony z kostki wizerunek herbu miasta i wizerunek loga Zagłębia Lubin.
Budowa rond w tym miejscu była niezbędna. Po pierwsze, zmuszają one kierowców do ograniczenia prędkości, a zbyt szybka jazda ulicą Leśną była wręcz codziennością. Po drugie, oba ronda ułatwiają przejazd przez skrzyżowania z ulicą Wyszyńskiego i Szpakową, co w godzinach szczytu graniczyło z cudem.
Wytrują szczury w Lubinie. Od osiedla Ustronie rozpoczęła się tegoroczna deratyzacja miasta. Tym razem między innymi w rowach, studzienkach czy kanałach. Zamiast specjalnych środków gazujących, jakie stosowano w poprzednich latach, zostaną rozłożone tradycyjne trutki na gryzonie. Lubinianie przez dwa najbliższe tygodnie, kiedy trutka będzie najbardziej aktywna, powinni uważniej pilnować swoich dzieci i domowych zwierząt.
Ma różowy kolor i kształt małego prostokąta. Konsystencją przypomina kredę. To nic innego jak trutka na szczury. Pierwszy etap tegorocznej deratyzacji rozpoczął się dzisiaj na osiedlu Ustronie i potrwa do niedzieli. W poprzednich latach Urząd Miejski, który zlecał deratyzację, decydował się na gazowanie gryzoni. W tym roku jednak wybrano inną metodę walki ze szczurami.
Gazowanie polegało na tym, że to no, po prostu wrzucało się tam środek, który gazował. Troszeczkę może to jest nie, bardziej niebezpieczne dla, dla ludzi i zwierząt, a tutaj to jest, myślę, że to jest bardziej bezpieczniejsze, dlatego że no po prostu ten szczurek, jak będzie sobie chodził kanałami, to on po prostu tak czy tak podejdzie do tego, yy, do tej trutki i będzie ją jadł.
Deratyzatorzy zalecają mieszkańcom miasta szczególną ostrożność przez dwa tygodnie od momentu wyłożenia trutek. W tym czasie będą one aktywne. Trzeba więc większą uwagę zwrócić na domowe pupile, ale także na dzieci.
Rozkładamy ją w kanałach i w dziurach i w kanałach burzowych. Trutka ma swój specyficzny, znaczy jest niedobra dla, dla człowieka czy dla zwierzęcia, bo ma bardzo niedobry smak. Trutka ma działanie po siedmiu dniach. Ma właściwości mumifikujące, także szczur po, roz, po zjedzeniu tej trutki dopiero po siedmiu dniach pada i rozkłada się i zostaje z niego tak jakby papier.
Drugi etap deratyzacji zaplanowano na jesień. W Lubinie szczurza populacja nie jest zbyt duża, jednak deratyzatorzy zwracają uwagę, że często to właśnie zachowania ludzi doprowadzają do tego, że gryzoni jest coraz więcej. Proponują nie dokarmiać gołębi czy dachowców. W tym wydaniu to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.